Cześć, z tej strony Monika. Zapraszam Was na kilka jesiennych stylizacji w moim stylu, z najnowszymi ubraniami z mojej szafy, które postanowiłam w jakiś sposób wkomponować, zobaczyć, czy rzeczywiście warto je sobie zostawić, więc jeżeli zobaczycie gdzieś metki, to się nie dziwcie, bo są to kandydaci do zamieszkania w mojej szafie, ale jeszcze decyzji nie podjęłam. Zacznijmy od tego, że moje wymiary, linki do ubrań, które jeszcze gdzieś można dorwać, znajdziecie jak zawsze w opisie. Zestaw numer 1. Koszula błękitna z Greenpoint. Mam na sobie bodajże rozmiar 36, jest to rozmiar odpowiedni i koszula ma tutaj wiązanie przy szyi, to można wyciągnąć, natomiast ja ją kupiłam ze względu właśnie na to wiązanie. To wiązanie szalenie mi się podoba i na pewno będę ją w ten sposób nosić. Jeżeli chodzi o spodnie, są to spodnie burgundowe z Zary. Wymieniłam pasek, bo tam oryginalnie jest czarny pasek, natomiast ja mam bardzo ładny burgundowy pasek, który kupiłam kiedyś tam na Temu, on jest skórzany, także idealnie mi tutaj pasuje. I do kompletu nałożyłam również buty i buty są w kolorze właśnie burgundowym, w kolorze spodni. Są to buty z Renee Born to Be, wiecie, to jest jedno i to samo. Mam rozmiar 40. Dam Wam linki, jak jeszcze będą. Szukałam właśnie jakichś niedrogich burgundowych butów, bo nie jestem pewna, czy tak na stałe zagoszczą u mnie w szafie, dlatego zdecydowałam się właśnie na te z Renee. Zaglądajcie, jeżeli macie ochotę na takie buty na Renee, bo raz za czas pojawiają się rabaty i można kupić sporo taniej. Także tak wygląda pierwsze zestawienie. Dobrałabym tutaj burgundową torebkę albo niebieską torebkę, ale nie posiadam, więc wybiorę taką, jaką mam. Zdecydowałam się na czarną torebkę, jest ciemna. Jeżeli chodzi o czarne torebki, to zazwyczaj je dokładam do wszystkich ciemnych stylizacji. Nieważne, czy mają ten element czarnego, czy nie. Ma takie tutaj stare złoto i ten pasek też ma klamrę ze starym złotem. Myślę, że to fajnie do siebie nawiązuje. Kolejne zestawienie, burgundowy golf, chyba z Mohito sprzed kilku lat. Pasek z Temu, spodnie z Greenpoint, z nowej kolekcji, także na pewno jeszcze dostępne. I buty burgundowe marki Ryłko. Mi się podoba bardzo połączenie burgundu z kolorem takim, powiedzmy, szarym, bo to jest coś między szarym a brązowym. Trudny bardzo jest ten kolor do określenia. Także zarówno prezentuje się jako szary, jak i jako brązowy, że tak powiem, ma więcej zastosowań. Przełamałam właśnie to połączenie paskiem burgundowym, ale takim nieco jaśniejszym, kolorem bardziej zbliżonym do butów. Natomiast buty są welurowe. Myślę, że fajnie też wyglądałyby takie skórzane, ze skóry licowej. Natomiast ja takich w kolorze burgundowym akurat nie posiadam.
Pokusiłam się również o kamizelkę. Kamizelka z Greenpoint, pasująca idealnie do spodni, dlatego że właśnie najbardziej mi się podoba zestawienie kamizelki z golfem, z koszulą już trochę mniej, no abstrahując już od koloru. Niestety, ale na większości zdjęć, które gdzieś są na stronach sklepu, kamizelki są sauté, także na gołe ciało, a jesienią i zimą to raczej ciężka sprawa. Natomiast akurat ta kamizelka jest wykonana z fajnego materiału i nie ma zbyt dużego dekoltu, więc powiedzmy nałożona na gołe ciało, ale jeszcze przykryta marynarką byłaby w porządku. Natomiast chciałam coś bardziej uniwersalnego, dlatego postanowiłam dołożyć do golfu tą kamizelkę i zobaczyć, jak to zestawienie będzie się prezentować. Mi się osobiście bardzo podoba. Znów burgundowo, golf z Mohito, pasek z Mohito, tym razem w panterkę. Do tego spodnie z Zary, z najnowszej kolekcji, powinny być jeszcze dostępne, torebka Furli i buty, to są buty Ryłko, już takie bardzo, bardzo stare. Natomiast spodobało mi się połączenie panterki i tego koloru brązowego, takiego kamelowego, który był dawniej modny, właśnie z burgundem, w zasadzie z dwoma jego odcieniami, bo ten sweterek jest nieco ciemniejszy i tutaj buty do tego pasujące do torebki, już z inną fakturą, bo buty są zamszowe i pasek też jest taki ala zamszowy, także myślę, że to fajnie do siebie pasuje. Kardigan, kardigan z Reserved, spódnica z Zary, pasek chyba z Mohito, torebka Coach, a na stopach kowbojki Ryłko. Także taki zestaw. Wybrałam specjalnie jasny kolor, bo w tym sezonie bardzo dużo jest ciemnych kolorów. W zeszłym sezonie było więcej jaśniejszych, ja się zaopatrzyłam i uważam, że fajnie jest te jaśniejsze kolory też dokładać. Wybrałam również pasek w panterkę, jego może jakoś bardzo nie widać, może lepszy byłby troszeczkę szerszy, żeby go było jednak trochę więcej widać. Natomiast uważam, że nieco urozmaica to połączenie kolorystyczne. Brązowa torebka w zasadzie w kolorze góry, w kolorze swetra. Jeżeli chodzi o buty, to tak się to prezentuje. Spódnica ma taką długość między 7/8 a 3/4, idealną do tego, żeby ukryć cholewkę tych kowbojek. Tak, <laughs> mamy rajstopy pod spodem. Nie chciało mi się ściągać, przyznaję się. Także tak wygląda to zestawienie właśnie z satynową spódnicą. Satynowe spódnice, sukienki, bluzki nadal wszędzie można dorwać.
Burgundowo od stóp do głów, czemu nie? Sukienka marki Rihoas, pasek z Temu, rajstopy, gdzieś kupione na Allegro, to jest 40 den, praktycznie są kryjące. Do tego mam botki burgundowe, a jakże Renee Born to Be, tam i tam takie kupicie. I do tego dobrałabym jeszcze marynarkę polskiej marki Probe, model Harper, one są chyba jeszcze dostępne. I torebkę, tutaj mam torebkę brązową, pomimo tego, że tutaj głównie króluje burgund, ale w tym wypadku dobierałabym jednak kolor torebki do marynarki. No nie mam idealnie identycznego koloru, natomiast powiedzmy bardziej torebka nawiązuje do tego okrycia wierzchniego niż do spodu i tak się to prezentuje w całości. Mi się połączenie burgundu z szarobeżem, bo to jest ten kolor taupe szarobeżowy, osobiście bardzo, bardzo podoba. Kolejne zestawienie, sweter z Mohito, taki wpadający w fiolet, burgundowe spodnie z Zary, pasek skórzany z Temu, czarna torebka z takimi ze starego złota okuciami i pasek również ma takie okucia stare złoto, więc myślę, że to pasuje. Do tego dobrałam również buty, już pokażę jakie. Burgundowe, także Was zaskoczę. Burgundowe z Renee chyba, na Renee je kupiłam. Rozmiar odpowiedni, 40 i tutaj mamy gładką tkaninę, tu mamy tkaninę sweterkową, buty są z takiego ala zamszu, więc różne wykończenia, mimo tego, że kolory bardzo stonowane, bardzo do siebie zbliżone, różnią się od siebie nieznacznie, natomiast faktury materiałów się różnią i to mi się podoba. Podoba mi się to, że właśnie ten pasek jest skórzany, także nadaje więcej rodzajów materiału, wykończenia, a mniej kolorów. Ta stylizacja sama w sobie i tak się prezentuje w całości. Specjalnie jeszcze wiecie co zrobiłam? Bardziej wyciągnęłam sweter z tyłu, żeby był nieco dłuższy niż jest z przodu. Uważam, że tak po prostu wygląda ciekawiej. Burgundowy total look, tak możemy to nazwać, czyli cała jestem w burgundzie, nie licząc torebki. Burgundowy sweter chyba z Mohito sprzed kilku lat, jak jeszcze burgund nie był modny, to ja go wtedy kupowałam. Do tego pasek burgundowy z Temu, burgundowa spódnica z Forseti, widzicie, te odcienie są różne. Czarna torebka, I botki to są botki z Renee. Ja tutaj nie zakładałam, bo tylko się przebieram. Natomiast założyłabym tutaj kryjące rajstopy burgundowe. Mam takie 40 den i idealnie by tutaj pasowały, bo jak się jednak poruszam, czy bym usiadła, to te botki są za niskie i będzie widać skórę. Także wtedy będzie widać rajstopy w kolorze butów, więc to wszystko będzie wyglądało, uważam, fajnie. Podoba mi się połączenie ciemniejszej góry z jaśniejszym dołem, również z tym, że buty są dosyć jasne, bo one właśnie są w kolorze burgundowym, ale nie aż tak ciemnym. To były wszystkie stylizacje, jakie przygotowałam tym razem. Piszcie mi proszę, czy któraś Wam się spodobała. Jeżeli podobał Wam się mój film, poproszę łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji oraz na następne moje filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!